Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w Don't Starve Shipwrecked, ale tym razem, kochani, zobaczcie, kogo tutaj mamy. Mamy Wilbura, tak. E, tak jak ostatnio Wam mówiłam, e, chcę zmienić tego kucharza, no bo jak sami widzieliście, nie da się nim grać e, i to jest totalnie bez sensu, bo wszystko kręciłoby się wokół jedzenia i właściwie większość przyznała mi rację, żebym zmieniła, ale jedna osoba, a była to mianowicie Maja Patrycy, Pat, Maja Patrycy, tak, dobrze przeczytałam, <laughs> już myślałam, że się pomyliłam. E, napisała mi, że jest taki kod, <clears throat> gdzie mogę zmienić sobie postać w trakcie gry. Ja, słuchajcie, szukałam, ja oczywiście nie mogłam tego znaleźć. E, no i jak to zawsze ja napisałam do Defaulta, zawsze piszę albo do Defaulta, albo do Brainiego, chłopaki zawsze mi pomagają, mają ogromną cierpliwość do mnie, za co im dziękuję. No i Default oczywiście od razu znalazł mi ten kod, e, wkleił mi, jak mam to wpisać, yy, i trzeba wpisać ten kod. Tam na końcu się dopisuje postać, jaką się chce, yy, później trzeba wyjść i wejść na nowo i mamy Wilbura, słuchajcie, takie to czary się dzieją. Yy, I strasznie się cieszę, dlatego że kurczę, to już mamy trzydzieści dni, yy, sporo rzeczy już tutaj sobie zebrałam i bez sensu byłoby to tracić, bo tym sposobem to ja nigdy nie przejdę <laughs> za tą porę roku i nigdy nie nauczę się grać w ten dodatek. Dlatego super, naprawdę, że to zadziałało. Także Majeczko, tobie jeszcze raz dziękuję i Defaultowi oczywiście też bardzo dziękuję za pomoc. I tak jak mówiłam, <laughs> że zawsze go męczę, kurczę, ale no. Także mamy naszego Wilbura. Zobaczcie, stwierdziłam, że pogramy Wilburem. Chcę po kolei jakby te postacie z gry testować. Nie chciałam brać żadnej z modów, bo jeszcze nie przetestowałam tych, które doszły nam w grze. I kolejny, powiedzmy, będzie ten pirat, tak? Chociaż jeszcze go nie mam odblokowanego, bo tam tymi kluczami trzeba i tak dalej, także trochę z tym jest y, roboty. Jezus Maria, co tutaj się dzieje? Butelka. Jakieś krzaczki. Teraz mi tu małpy będą ym, wyrzucać różne rzeczy. Posadzę. Bo skąd, skądś mi to wyleciało, nie wiem skąd. Nawieziemy. Mam mnóstwo lodu, znaczy lodu. W ogóle to nie mam miejsca. Jakiś kamień tutaj mi się poniewiera. Co tutaj się dzieje? Słuchajcie, jeden wielki bałagan. No, wieki temu grałam ostatni raz, także wybaczcie mi mój y, nieogar w tym wszystkim, bo muszę y, się tutaj y, odnaleźć. W ogóle nie wiem, co ja chciałam zrobić ostatnio. Tak naprawdę. A, wiem, co chciałam chyba. Y, chyba chciałam zrobić... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Y, nie, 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 nie. Podejdź no tutaj, mój drogi.
W czym to było? Ja oczywiście jak zwykle nie pamiętam. Tutaj chyba co? Klatkę chciałam zrobić. Dwa ziarenka, właśnie, dwa ziarenka. Czekajcie, pozbieram trochę tego lodu, bo szkoda, żeby on mi tutaj się zmarnował. Proszę, to jakieś patyki, skóry. Co tutaj się dzieje w ogóle, słuchajcie? Pajęczyna nawet jakaś. Ej, patrzcie, te małpy. Czekajcie. Rzuć mi to na chwilę. One mi to zaraz tutaj będą rzucać. I strasznie chciałam spróbować Wilburem, bo ja jeszcze nim nigdy nie grałam, słuchajcie. E, <clears throat> przepraszam. I chciałam spróbować właśnie, jak to się nim gra i e, że w końcu będę miała spokój. O, zjemy sobie. E, w końcu będę miała spokój. Nie, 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 nie. To tutaj połóż. E, z małpami, tak? Także super po prostu. Aha, bo tu już mam zostawione na tą klatkę, bo ja się tak zastanawiam. Boże, ile tego lodu. Mm. No widzicie, no. Ziarenka, dobra. Musimy znaleźć y, ziarenka. I znając życie, jak ja będę chciała, to nie znajdę. Chciałabym sobie... A, właśnie tu moje pająki. Faktycznie, faktycznie. Postaw to. Wow! Małpa! Dzięki. Kurczę, wieczór idzie. I tyle z tego. Czekajcie, odłożę sobie to mięso. A właśnie, pozbieramy trochę lodu. A to jest już całkiem lód. Do... Znaczy całkiem lód w ogóle. Co ja bredzę, słuchajcie. No jeszcze też do końca nie wyzdrowiałam, więc musicie... A, ja nie mam garnka. Mm, widzicie? Takie buty. Ja nie mam garnka. No faktycznie, że ja nie mam garnka, bo przecież kucharz miał swój garnek, tak? I ja nie robiłam. To muszę zrobić garnek, <laughs> słuchajcie. Co ja potrzebuję? Trzy kamienie, sześć węgla. Ja nie mam węgla chyba, prawda? Nigdzie. Kamienie to tam spoko, zaraz sobie zrobimy. Yy... Małpa, daj mi węgla, co? <laughs> Przydałoby mi się, tak naprawdę. Okej, to jest tak. Czy ja coś mogę tam odłożyć? To na razie odłożymy, bo nie potrzebuję. Węgla potrzebuję, słuchajcie. Takie buty. No, bo nie mam tego garnka. Czy na przykład jakbym tu coś podpaliła? Jak to wygląda, żebym, wiecie, nie swajczyła sobie e, bazy, tak? Co to się stało? Jakoś tak widno się zrobiło.
No, fajnie, że to podpaliłeś, naprawdę. Małpa, uciekaj stąd, bo ja cię spalę. Dobra, zobaczymy, może mi się to swajczy. Boże, żebym nie spaliła tylko całej bazy, bo ja się chyba pochlastam. A znając moje zdolności, to wiecie, jak to z moim podpalaniem. Ja chyba zostawiłam ten. O, jak biega fajowo. Super. Siekierę chyba gdzieś tu zostawiłam, tak mi się zdaje. O właśnie, jest. Chodź. Chodź, biegniemy. Biegnij. Fajnie z tym ogonem, co? Kurde, musiałam to y, zdjąć, bo teraz nie potrzebuję. No widzicie, nie swajczyłam nic. Y, o, zrobimy tak. O, rzuciła mi małpa ten. No tak. Jak to ja? Kurczę, nie mam teraz miejsca. Dobra, wywal mi to na chwilę. Tutaj sobie zetniemy. No i muszę zrobić garnek. Takie to buty, widzicie. Ale to nic. Dobra, na garnek już będziemy mieć. Także super. No i co, słuchajcie, ja przeczekam sobie tutaj noc i wrócę do was rano, żeby nie marnować czasu. Dobra, słuchajcie, mamy dzień. Ja sobie wróciłam tutaj z pochodnią e, do domu. Mamy garnek, proszę bardzo. To sobie zjemy. I idziemy, słuchajcie, na poszukiwania ziarenek, bo ja nie mam żadnych ziarenek. O, w ogóle trawy mam też mało. Kurczę, pieńki. O, to możemy zabrać. Cześć, małpa. No, cześć, chłopaki. Już coś tam mi rzucają. Wow, wow, zob... <gasps> O, i... Ziarenka! Zjedz to, trudno. Bierz ziarenka. I to. Czekajcie. Jakie po prostu mega one są. Patrzcie, ile one mi tu rzeczy dały. Ja zaraz do was wrócę, chłopaki. Jak wy takie jesteście. I właśnie chciałam sobie jeszcze zrobić, wiecie co? Ten zamek z piasku. Zaraz zobaczyć, co tam potrzebuję. Na pewno piasek. <laughs> Ale najpierw zrobimy sobie klatkę dla ptaszka. Żeby pozbyć się tutaj tych y, rzeczy. O, jakiś pająk się złapał. Bardzo dobrze. Butelki się poniewierają, ale to nic. Dobra, e, zrobimy sobie tą... O, właśnie, czekajcie. Cztery piaski, dwa te i trzy muszelki. Ja nie mam chyba muszelek, co? E...
Jest! Mamy ptasiura. Znaczy mamy ptasiura, jeszcze go nie mamy. Ale mam nadzieję, że mieć będziemy. A co tutaj bulgocze? Co tu jest? O, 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 o. To potrzebuję. Y, co to było? To skąd to mi się tutaj wzięło? Co to tak tu bulgocze, słuchajcie? Tego to ja właściwie nie potrzebuję. Czekajcie, czy ja gdzieś tutaj mam... Tak, piasek muszę zabrać. Yy, palemki. Czekajcie, co ja jeszcze tu potrzebowałam? A, muszelki. Kurde, a ja chyba nie mam muszelek, co? Nie. Nie mam muszelek, słuchajcie. I to jest niedobre. Może byśmy się gdzieś skoczyli, co? Gdzie jest moja łódka tak w ogóle? Tutaj jest łódka. Eee, muszelki. Ej, a może skoczymy zobaczyć, czy nas, do, nas Dodo żyje, tak? Nie? To by było niegłupie. Tak zrobimy. Także ja tam sobie teraz popłynę. Bo z tego co pamiętam, tutaj u mnie niestety muszelek nie ma. O! Co to za drzewo tutaj leży? Y, y, y. Tutaj jest łódka. <gasps> Wy tu na mnie czekacie. Naprawdę? Uuu. <gasps> No, wal go! Ej! Czemu on nie chce mi go tłuc, co? Kurde, bo to się źle skończy. Dobra. Jeszcze, jeszcze jeden tutaj został. Dobra, jest. Ej, a co ja mogę z tego zrobić? Dobra, to mi tutaj na razie zostaw. Kurde, kask mi się skończył, ale to w ogóle mam strasznie mało poczytalności.
No, czemu ty tu nie płyniesz? Dawaj to, idziemy. Kurde, ta moja łódka to też tak średnio wy... Czy to jest wędka moja? Aha. Hmm. Uuu! Wychodź! Kurde, nie. Czekajcie, idę, bo muszę sobie zrobić jeszcze przybory naprawcze. Dobra, wypłyniemy rano w takim razie. I muszę się wypakować, bo ja mam tutaj za dużo rzeczy zdecydowanie. I tak tych muszelek nawet sobie nie nazbieram. Niestety. Kurde, tu jeszcze jakby są? Hmm. A wy tu co chcecie? Halo? Odłóż mi to. Co ja mogę z tego zrobić? Ciekawe. Wiecie co, na razie to odłożymy. Yy, I tak. To też na razie odłożę sobie tu. Bo mam zdecydowanie wszystkiego y, za dużo. Tą parasolkę na razie też, bo mamy tutaj kapelusik. Dobra, to mogę zostawić, to też. Dobra. <clears throat> To widzimy się rano. Dobrze, mamy dzień. Ja sobie, słuchajcie, robię jeszcze kask. I zrobiłam sobie cylinder, jak widzicie. E, bo trochę z tą moją poczytalnością średnią. Jedzenia też mamy maławo, ale to nic, słuchajcie. Może gdzieś po drodze nam się uda coś znaleźć. Kurde, miałam to sobie zrobić. Nie! Wynocha! Nie! <laughs> Teraz mnie będzie gonić, słuchajcie. Ale nie chcę, żeby mi łódkę zniszczył, bo jak tutaj na wodzie, to one mi łódkę zniszczą. Jeden został, kurde, no. Miałam sobie zrobić, widzicie, te y, przybory i zapomniałam całkiem o tym. Dobra, chodź na razie tu, może tu coś będzie, zobaczymy. To nie jest ta wyspa chyba, którą chciałam... Na którą chciałam przyjść. Nie. Nie, to nie jest ta. Hmm. Nie, dobra, to płyniemy, słuchajcie.
Kurde, mógłbyś tu podejść, no. Zaraz przyleci. No nie. Kurde, ta tratwa mi się rozwala. A mam przecież chyba zostawione te z pszczół, żeby ją naprawić. Hmm. Nie wygląda to zbyt dobrze. Jezu, się wystraszyłam. Boże, to jest tak daleko. Jezus, jakie fale. Jestem głodna. Uuu. Dobra, już jesteśmy blisko. No, jesteśmy. Wychodź. Jest, są muszelki. Pięknie. Jest mój Dodo, żyjesz. No i cieszę się bardzo, mój drogi, że żyjesz. Naprawdę. Pozbieram sobie może więcej. Może kokosy, kurczę, weźmiemy. Czemu łopatę? Nie. Dobra, zbiorę sobie dziesięć, żebym miała na kolejną zbroję. Dobra. Czekajcie, jeszcze to sobie rozwalimy. Nie! Już myślałam, że mi chcą ukraść, słuchajcie. Szkoda, że nie znalazłam jeszcze jednego. No i lecę do domu. Może mi się uda, co? Może tak zrobimy. <clears throat> Ej, tam jest ten, kurde, do tropienia. Ale wiecie co, no na razie sobie to daruję. Tak, złapiemy. Oj, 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 czekajcie.
Hmm, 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 hmm. Dobra, wywal to. Kurde, wieje. Bo nie mamy jedzenia. Szczerze powiedziawszy. Wow, wow, jakie fale! Nie, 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 nie. Ale muszę pamiętać tam o tym wielorybie, czy co to tam <laughs> jest. O, to jest ta ławica. Dobra, czekajcie. Okej, już jesteśmy blisko. To ja sobie tutaj zostawię łódkę z tej strony. O, wychodź. No, biegnij. Pająki. Wiecie? Już jesteśmy prawie w domu. Chodź, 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 chodź. Szybko, szybko. Dobra, ta już niech mi się wypali. Tak. Tak. Ale to mnie, tą zostaw. Uuu, mięcho się psuje. Dobra, ugotujemy. Szybko, bo zaraz umrę z głodu. Kurde, nie wiem, czy bym nie musiała sobie tego... Uuu. Dobra, musiałam tak zrobić. Okej. Tu by można z tego mięsa zrobić, wiem, taką potrawę, ale to bym potrzebowała... Właśnie jakiś taki mod mam y, na to jedzenie, bo stwierdziłam, że może mi pomoże <laughs> się nauczyć. Dobra, zjedz. No, no i na razie jest całkiem okej, no ale nie mamy ptaszka. Jak ja mam go złapać? Kurde. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Aha, miałam zrobić ten. Miałam zrobić sobie zamek z piasku.
O, to jeszcze muszę zabrać. To... Tak, miałam nazbierać dziesięć muszelek na zbroję, nie? Mhm. Tylko że teraz... O, tu postawimy. No, wow, patrzcie jak rośnie, co? Super. I jeszcze chciałam zobaczyć... Aha, to do naprawiania łodzi właśnie. Co ja tu na to potrzebuję, słuchajcie. Gdzie to jest? Dwie liny i dwie deski. Hmm. Kurde, mało trawy będę miała, powiem wam. Odłóż mi to. Okej. I, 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 i. Możemy zrobić, no. No i pięknie, słuchajcie. Nie jest źle. To odkładamy. Dobra. Idę sobie jeszcze nazbierać trawy. Idę w ogóle zobaczyć do moich chłopaków, co tam u nich słychać. Może mi rzucą coś fajnego. Wiesz co, może byś się ubrał tak naprawdę, bo... O, jedzenie przy okazji pozbieramy. W ogóle gdzie jest moja łopata? Może mi się skończyła. Nie wiem. No ale powiem wam, że od razu lepiej. No teraz można coś zrobić, a nie to co z tym kucharzem, słuchajcie. No to była jedna wielka masakra. Nie wiem, ja mam nadzieję, że oni to poprawią. Może już poprawili. Powiem wam, że nawet nie wiem. Nie! Ej, no one miały mi nie zabierać. Jak to tak to? O, to sobie zabiorę. To sobie zabiorę. Kamieni to na razie nie potrzebuję. Rzućcie czymś fajnym. Halo. Widzicie, niepotrzebnie rozwalała. Uuu. <gasps> Pali się! O fuck. Niedobrze. No patrzcie, niczym nie chcę rzucić, no. Niedobre małpy. Tutaj wasz pan i władca przyszedł. Proszę czymś rzuci-, rzucić fajnym. Nie chcą współpracować, słuchajcie. No to nie. Dobra, ben... Uuu. Co tutaj się dzieje?
Myślałam, że pająki się swajczą, ale chyba nie. Dobra, idę do domu, słuchajcie, a ja z wami będę się żegnać. Patrzcie, jakaś moja znowu siekiera. Rzucam tutaj wszystko, nie wiem po prostu o co chodzi. Wow. Idę do domu. <laughs> Trochę niebezpiecznie, ale powiem wam, że super. Strasznie się cieszę właśnie, że udało mi się tę postać y, zamienić i że nie musimy zaczynać od nowa. Także mam nadzieję, że uda mi się jakąś, jakoś tą porę roku przeżyć i przejdziemy do kolejnej. Także już możecie mi pisać jakieś wskazówki. O! Muszelka. Super. Wow! Nie, nie, nie. Zbieraj, zbieraj. Mm. Świetnie po prostu. Jak zwykle nie mam na nic miejsca. A, na drewno też już nie mam. Dobra, idę. Idę do domu. <laughs> Bo widzicie, trzeba się tu wypakować. Co tutaj? Syf taki wszędzie naokoło. Nie wiem, czy to te małpy tak mi tutaj tym wszystkim rzucają, czy o co chodzi. Nie wiem. Właśnie, i muszę zobaczyć, co z tego można zrobić. Poza zjedzeniem tego, czy coś jeszcze się da. Dobrze, kochani, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No dziś taki ogarniający. Musiałam sobie przypomnieć co i jak. W kolejnym myślę, że może już coś pozwiedzamy jeszcze sobie. Bo no sporo tutaj mamy jeszcze nieodkryte rzeczy tak naprawdę. Właśnie tamten wieloryb, można by go wytropić. Zobaczymy. Także cieszę się bardzo, że, że udało tak się zmienić te postaci, że nie trzeba zaczynać od nowa, no bo kurde szkoda tego czasu, tak? A ja chcę, wiecie, no iść dalej, a nie znowu zaczynać od nowa. Stój, ziarenko! Jak tego ptaka tutaj, słuchajcie, złapać? No bo tak to ja go w życiu nie złapię. O, pff. Bez sensu w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, żegnam się z wami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!